Historia marki Hajduk zaczęła się na początku lat 90. od jednego ciągnika, kilku hektarów pola i dużych kredytów. Ale to już było ponad 30 lat temu. W tym czasie rozwinęliśmy markę do skali ogólnoeuropejskiej, a to, co zbudowaliśmy, obecnie rozwijają nasze dzieci.
Kontynuacja rodzinnego biznesu to dla nas misja. W 2020 roku wspólnie z braćmi przejęliśmy stery nad zatrudniającą ponad 700 osób organizacją. Rdzeniem naszego biznesu są pieczarki. Jesteśmy jednym z większych w Polsce producentów substratów. Ponad 60 firm z sukcesem uprawia grzyby z wykorzystaniem naszego podłoża.
Sami też uprawiamy pieczarki. W naszych czterech obiektach zbieramy codziennie ponad 50 ton produktu. Różne rodzaje grzybów i warzyw z produkcji trafiają do naszego Centrum Logistyki i Dystrybucji. Stąd znajdują swoich hurtowych odbiorców w Polsce i całej Europie.
Jesteśmy blisko natury, tworzymy życie pieczarki. Łączymy naturalne surowce, nie używając dodatków chemicznych. To czysta mikrobiologia i wnikliwe zrozumienie zachodzących w grzybach procesów.
Od samego początku naszej działalności tworzymy własną technologię produkcji. Kiedyś wynikało to z pasji naszego ojca do biologii i mechaniki, dziś z faktu, że kontynuujemy zaszczepione przez niego wartości i cele. Połączenie tych dziedzin tworzy przedsiębiorstwo, którym jesteśmy.
Marka Hajduk to również gospodarstwo rolne, które zapewnia stabilność procesu produkcyjnego podłoża oraz stanowi bazę pokarmową dla naszych krów. Na prawie 2000 hektarów uprawiamy produkty rolne w zrównoważony i odpowiedzialny sposób. Produkujemy m.in. zboża, słoneczniki czy sałatę. Wykorzystując nowoczesne technologie, uprawiamy pola zgodnie z naturą, siejąc, pielęgnując i zbierając plony. Nasze produkty są efektem innowacji i troski o środowisko.
Od pola do stołu z pełnym zaangażowaniem tworzymy zdrową i świeżą żywność, którą możesz bezpiecznie podać swojej rodzinie.
To wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie nasi pracownicy. Ich wieloletnie zaangażowanie, lojalność oraz umiejętności miały ogromny wpływ na rozwój naszej organizacji. Hajduk to my wszyscy. Razem tworzymy zdrową przyszłość.